Cześć siemanko, ja jestem FAFI i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj sobie przetestujemy Max, bo właśnie ją dropłem, pewnie jak widzieliście po miniaturce i po tytule filmu. Ale jeszcze zanim zaczniemy odcinek, to zostaw subskrypcję i łapeczkę w górę, żeby nie przegapić ani jednego filmu. Zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie przegapić ani jednego filmu na tym kanale. Nie zapomnij o łapeczce w górę, bo co 10 łapek w górę to właśnie jest następny odcinek na tym kanale. I do końca wakacji chcemy wbić 250 subskrybentów, mam nadzieję, że to się uda. Teraz wam się pojawi, jak ma, pojawi się, ile właśnie dobiliście pod ostatnim filmikiem łapeczek w górę, było chyba ich 24 lub 22, naprawdę dużo, ostatnio co robicie pod filmikami, to jest wow. No to co? No to co? Przetestujemy sobie Max. Niestety będę musiał zrobić sobie tydzień przerwy, ponieważ jadę na wakacje, niestety nie biorę telefonu, ale obiecuję, jak od razu wracam, to od razu robię dla was odcinki, zrobię chyba z 3 lub 4 odcinki dla was, więc mam nadzieję, że aktywność będzie dobra. Więc co, przetestujemy sobie tą Max, dobra. Tu mamy Jessie. Dobra, pyk. Mamy. Ale dawno Max nie grałem, bo ogółem mam Max na innym koncie, tylko że na tym jeszcze nie, bo to jest, teraz już jest moje główne konto akurat. I niestety skasowałem Rumble Hockey przez przypadek i straciłem konto, niestety. Oni musieli od nowa zacząć. Trochę jestem taki niby zły. Aj, aj, aj. Ja się tego El Primo boję trochę, bo on może nas podbić. Albo nie. Dobra, idziemy po tamtego Cuba, jednak nie. Pyk, pyk. Nitro. <laughs> Dobra, mamy, mamy. Nie! Co to jest? Barley. O nie, a nie, to, o nie, ból. Dobra, git, git. Oni go zabiją. Pyk. Teraz. O, dawaj Nita. Dobra, Nity nie ma. I została Jessie. Pyk. I easy win. Po prostu emoji walnijmy. Git. Dobra, wygrana. To niestety było na tyle, ale obiecuję, od razu jak wracam z wakacji, to nagram dla was kilka odcineczków. Więc do zobaczenia i cześć.